Obecnie, proszę Państwa, znajdujemy się w pracowni radiologicznej, gdzie są wykonywane typowe zdjęcia rentgenowskie. Tu wykonujemy całe spektrum różnego rodzaju badań typowych radiologicznych, zarówno klasycznych, jak i kontrastowych. Zdjęcia wykonywane są aparatem firmy Agfa pełnocyfrowym. Obecnie znajduję się przy konsoli w miejscu pracy technika. Na tej konsoli wybieramy pacjenta z listy oraz rodzaj wykonania badania. Również stąd obserwujemy, co dzieje się z pacjentem. Na wyposażeniu szpitala znajduje się również aparat przyłóżkowy. Zdaje on egzamin wtedy, gdy stan pacjenta nie pozwala na przybycie jego do pracowni radiologicznej. Wtedy my, jadąc aparatem, udajemy się bezpośrednio do pacjenta. Chcę jeszcze podkreślić, że zarówno badania radiologiczne wykonywane w pracowni R T G, jak i w tomografii komputerowej w każdej chwili na całym obiekcie szpitala są dostępne do wglądu lekarza leczącego. Kolejna nasza pracownia, pracownia badań ultrasonograficznych. Najczęściej wykonywane badanie, w pełni bezpieczne, polegające na odbiciu fali dźwiękowej od badanego narządu.